Karina Pawłowska, Anna Bałchan i Teresa Pawlak to siostry zakonne, które wyruszyły w podróż po Polsce do miejsc od lat jednoczących katolików. W podróż nietypową, bo zaplanowaną przez ekipę telewizyjną. Spotkanie na Lednicy, koncert Jednego Serca, Jednego Ducha w Rzeszowie oraz przystanek Jezus w Czaplinku to ich destynacje. Ale droga do celu była inna niż zwykle. Swoje trasy zakonnice mogły pokonać w dzień, ale każdej z nich zajęło to prawie tydzień. Jedno jest pewne. W tym czasie odbyły wyjątkowe spotkania, których długo nie zapomną. Na początku zobaczmy, co spotkało siostry podczas nagrań do tego odcinka programu.
A jeszcze raz powiedz mi imię, bo ja... Łukasz, Dobra, bo ja się z tego wszystkiego to już myrdam.
Łukasz, Łukasz. No ja się nie dziwię. No.
Ja mam takie, kiedy sobie wyobrażałam, jak będę w czyśćcu, to w czyśćcu jak będę, to jest taki jeden chór, który jak śpiewał, to przechodziłam męki i katusze. I stwierdziłam, że jak umrę i pójdę do czyśćca, to ten chór będzie śpiewał właśnie i ja będę musieć tego słuchać.
Co będzie, to będzie.
Co Pan Bóg dopuści, to tak będzie.
Amen.
Nie?
Prawda?
Szczęść Boże, siostro, Zapraszamy.
Szczęść Boże. Serio, podwieziecie mnie? Dziękuję bardzo.
Serio?
Serio, serio. W dalszą podróż siostrę Teresę zabierze małżeństwo Asia i Dawid. Oboje są organistami. Prowadzą manufakturę różańców, nauki przedmałżeńskie oraz platformę w social mediach, gdzie odpowiadają na pytania związane z wiarą.
Jest coś, co was bardzo zaskoczyło, tak w takiej codzienności, że wam się wydawało, że to was nie spotka, a jednak? Dobra, znaczy nie musicie odpowiadać, ale jakby coś to...
Co nas tak zaskoczyło?
Nie no, mi się w ogóle w małżeństwie bardzo podoba, jestem bardzo zadowolony. Ja, Nawet sobie tak nie spodziewałem się, że będzie tak, tak fajnie.
ja, ja też. Znaczy ja to ca całe życie, no.
Bo Słyszy, słyszeliśmy, no dobrze, że ślub bierzecie, to nie będziecie mieć lepiej od nas i tak, dalej.
zanim... tak, teraz się zacznie, no, tak. no, tak Słyszałam, tak.
<laughs> Dużo rozmawiamy.
Dużo rozmawiamy, to jest taka mm, chyba najważniejsza
Tego się tak nauczyliśmy, że Trzeba dużo rozmawiać.
rzecz.
I...
Mówić sobie o wszystkim, nie, nie mamy tajemnic przed sobą.
No bo też...
Kłócimy się, oczywiście, że się kłócimy, no bo to nie da się nie kłócić.
No już, mi się, już się martwiłam, że nie, ale...
No. Nie, nie, kłócimy się, sprzeczamy.
<laughs> Czyli jest wszystko w porządku, <laughs> dobra.
<laughs> Jeszcze do momentu e, sprawdzenia swoich języków miłości, o których nie mieliśmy zielonego pojęcia e, na początku naszej drogi. E, potem się dowiedzieliśmy, że coś takiego jest i, i dowiedzieliśmy się, jakimi językami miłości my mówimy. No to życie się stało dużo prostsze, bo po prostu zaczęliśmy sobie komunikować wiele rzeczy, a nie czekać, aż się któryś domyśli.
A my to chyba szczególnie tak kobiety mamy, nie?
<laughs> Tak.
Że facet się powinien domyślić, tak właśnie.
<laughs> Powinien się domyślić, tak.
Siostra Anna wylądowała w malowniczej Węglówce w Małopolsce. Ciekawe, czy domyśla się już, co ją zaraz czeka.
Mm, szczęść Boże!
Szczęść Boże, witamy siostrzyczkę, witamy.
Ja nie wiedziałam, że tu tak pięknie jest.
Witam, witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże serdecznie.
Witam, zapraszam do siebie, zapraszamy.
O, chętnie.
Chętnie to i ja bym się przejechał tą furą. Szczególnie, że wiem, do czego posłuży. Oj, nie będzie to słoneczny patrol.
No i droga siostrzyczko, teraz będą atrakcje. Ta przyjemność jazdy w terenie i zwiedzamy góry.
Ekstra.
No to jedźmy.
Pięknie. No to ci przygoda, super.
Jedziemy. Będzie przygoda.
Jak ja lubię te prezenty. Takie prezenty dla mnie.
Prezentów ci u nas dostatek. Siostra Karina na przykład właśnie nauczyła się wykonywać New Yorki.
Przypominam, że pięć kroków podstawowych, pięć New Yorków. Pięć kroków podstawowych, pięć New Yorków. A my sobie z siostrą jeszcze coś dodamy.
Wow! Och, wezwanie. Uff.
Ok? No to ustawiamy się.
To znowu niespodzianka. Jezu, będzie tu człowiek żył. <laughs> Oj. Ale jaja. Chcę wam powiedzieć, że Pan Bóg daje łaskę na czas odpowiedni, bo ja pierwszy raz to tańczę. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. <laughs> Od tego zacznijmy. Jezu.
Uwaga, wstajemy. Dwa, trzy, cza, cza i dwa, trzy. Dwa, trzy, cza, cza, cza. Dwa, trzy, cza, cza, cza. Dwa, trzy, cza, cza, cza. New Yorki. Zapraszam.
<laughs> A, to ekstra coś to obrocik.
Taniec to dawanie też radości. Teraz świat jest pełen takiej smutku, przygnębienia. Wy idźcie głosić tą radość poprzez taniec. Macie wspaniałego przewodnika, który nam <laughs> tutaj wspaniale. Słuchajcie, bo można czegoś nie umieć, ale jak jest dobry przewodnik, jak się okazuje, w ciągu pięciu minut pojmiesz wszystko. Więc zapamiętajcie, słuchajcie go jako dobrego pasterza i w tańcu, i w różańcu.
Dobry przewodnik to skarb. Na takiego trafiła dziś siostra Anna.
Nie przejdzie przez tego kamienia. Musi wartko jechać.
No, chłopaku, gaz.
Uciekamy, żeby nam szyb nie wzwybił.
No to
No, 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 no.
idziesz, idziesz.
Przeskoczył. Przeskoczył tego kamienia.
Jest, jest, jest.
No to my za nim, pomału. A my se będziemy jechać.
Ale fajnie.
A my se pojedziemy z koła na koło i nie będziemy się śpieszyć, powoli.
Jak to teraz jest, że to są te specjalne, te, te, te cztery koła, czy jak?
No, no to i włączone jest ten system o...
Ja cię. Ale zabawnie. O!
Nie no, to, to pojedziemy szybciej. W takim układzie pojedziemy szybciej.
Proszę bardzo, to jest jazda. Ekstra.
Kierowcą siostry jest emerytowany leśnik pan Stanisław. Teraz chętnie angażuje się w turystyczną akcję Odkryj Beskid Wyspowy.
Tu się zaczyna już jazda. Tu już jest jazda bez trzymanki.
Juhu. O tak, o tak, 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 o tak, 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 tak.
No jak jak widać to górkę, nie? Z samochodu tego nie widać, ale gdyby wyszedł, jest, jest dziura do nieba.
Widać, jest prześwit. Prześwit. Tak jest.
A pokazać tego, jest dziura do nieba, jest nadzieja, że będzie dobrze.
Ale fajnie. A.
W niebie to będzie najlepiej. O tym przekonani są Asia i Dawid. Wiara towarzyszy im każdego dnia. Pomogła też w przetrwaniu bardzo trudnego czasu.
Potem mieliśmy taki y, ciężki czas w naszej rodzinie, bo straciliśmy nasze dziecko. Y, poroniłam. I właśnie taki był czas, że trochę się może nie zbuntowaliśmy, ale, ale trudno.
No ale to było trudne.
I ja zaprzestałam w ogóle robienia różańców na pewien czas i pojawiały się jakieś wiadomości, czy, czy jeszcze będą dostępne, czy będzie można kupić. Ja się tak zastanawiałam, czy do tego wracać, czy zostać sobie przy tej pracy mojej jako organista.
Mhm.
I pamiętam taki dzień, że y, taka trochę podburzona mówię: Święty Józefie, jak mam robić te różańce, to mi to pokaż dzisiaj, daj mi jakiś znak.
Do Józefa trzeba po męsku po prostu,
<laughs> Tak,
Konkretnie.
konkretnie.
tak, konkretnie.
Tak, chłopie, ogarnij się.
I, i właśnie tego samego dnia po południu dostałam zamówienie na pięćdziesiąt różańców.
Mhm. Wow.
I odczytałam to po prostu jako, jako taki znak, że, że mam w to iść i, i mam to robić na chwałę Bogu i też ludziom na pożytek.
<laughs> No to... Mhm. Mogę zadać osobiste pytanie?
Mhm.
Jak sobie poradziłaś ze stratą dziecka?
No, to był trudny czas.
No bo to też cierpienie, jakby wracając do tego, nie?
To był tak, tak. Zwłaszcza, że tak czekaliśmy też y, już jakiś czas na, na to dzieciątko i właśnie pamiętam kilka dni przed tym, jak poszłam do szpitala, to, to poszliśmy właśnie do Świętego Józefa, bo tam mamy stały konfesjonał i poszliśmy tam do spowiedzi.
Mhm.
Oboje, bo po prostu tak tego potrzebowaliśmy. I ja czułam, że, że to po prostu da mi siłę, jak sakrament pokuty, sakrament Eucharystii to jest coś, co, co mnie osobiście trzyma.
Mhm.
I, i uważam, że to mi po- pozwoliło też przetrwać ten czas y, straty. Inaczej bym chyba tak po ludzku, po ziemsku to było trudne. Oczywiście trzeba było wypłakać, jakby się tych łez nie wstydzić, bo, bo, bo trzeba to przejść. Ale, ale właśnie Komunia Święta, przystępowanie do sakramentów, to było to, co, co, co trzymało nas.
Ale fajnie też to się tak zbiegło w czasie, bo w studium życia rodzinnego, które, które kończyliśmy akurat w tamtym czasie, no też ten temat był poruszany.
Mhm. Czyli to nie był temat tabu, nie?
I też no tak nie zostaliśmy z tym sami.
Nie, nie zostaliśmy sami, tak, tak, tak.
Było z kim porozmawiać. Też byli ludzie, którzy już mieli takie doświadczenie tam w tym studium, nie?
Mieli takie doświadczenie, więc
I tak się poczuliśmy trochę zaopiekowani nawet.
A mieliście możliwość pochowania dziecka, czy to było...
tak, właśnie to było dla nas bardzo oczyszczające.
No,
Bo myślę, że
Mieliśmy możliwość, tak.
no i ważne, staraliśmy się o to, żeby, żeby tak było.
bo myślę, że my potrzebujemy takiego, nie, momentu, do którego można wracać, że, że było pożegnanie jakieś, nie? Że...
No i takiego miejsca, do którego możemy przyjść,
Możemy
Mhm.
nie?
wracać, że, że tę świeczkę zapalić, tak.
No bo tak, tak przy, przychodzimy często zapalić świeczkę, tam właśnie pomodlić się.
A Janek też wie, czy...
Tak, Janek uczestniczył we wszystkim.
Tak?
E, tak, tak, w czasie pochowa- pochówku też, też był z nami. Ale ten pochówek był taki bardzo mocno oczyszczający, taki dla nas, że, że już tak jest zaopiekowany <laughs> ten nasz syn.
Przed siostrą Kariną kolejne spotkanie z nieznajomym. W dalszą podróż zabierze ją Łukasz.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże! Czy ja tutaj mam się...
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Witam siostrę Łukasz. Ja jestem z Radomia.
Siostra Karina. O, proszę.
I wiozę siostrę do Radomia. Mam nadzieję, mam nadzieję, że o, jakoś się tu zmieścimy z tą torbą.
Do Radomia. No to... Ale jakaś oryginalna bluzka. A.
Original gangsta. <laughs>
Zostałam porwana delikatnie mówiąc.
Tak. To jest jedyny prawdziwy gangster Rumcajs, także.
Kurczę, to jakąś ochronę poproszę.
A to nie ze mną rozmowa. Może się siostra czuć bezpiecznie.
Bezpieczne, no jak jest święty Krzysztof tutaj, to znaczy, że jest dobrze.
Łukasz jest raperem. Niedawno obronił pracę magisterską z teologii. Jest też mężem i ojcem pięciorga dzieci.
Dzisiaj na przykład moja najstarsza córka skończyłaby osiemnaście lat, bo niestety zmarła w zeszłym roku. I, i akurat dzisiaj miałaby urodziny. Już przepracowałem żałobę, to też dzięki Panu Bogu.
O.
E, praktycznie to była taka osoba, która, której modlitwa w jakiś sposób ratowała życie moje i mojej żony. Bo ja, moja żona odeszła ode mnie po pięciu miesiącach od rozwodu. Znaczy od ślubu, co ja gadam. <laughs> E, no i, i uciekła ode mnie praktycznie, no bo miałem problem z alkoholem.
No, no. Mhm.
Duży.
Mhm.
No i co to jeszcze udało mi się gdzieś tam w jakiś sposób, e, że tak powiem, ukrywać, jak byliśmy parą. Tak już siostra wie, jak się, jak się szło, no nie, to nie da się, no chciało, to wiadomo, i, i ważniejsze byli, ważniejsi byli koledzy, czy, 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 czy po prostu, e, mam nadzieję, że nie będzie nam gorąco, e, czy, czy butelka, tak?
No, jak się już jest razem, to nie ma szans. No, no. Mhm. Mhm.
No i ona odeszła, a córka nam się urodziła niepełnosprawna, znaczy psychicznie całkowicie sprawna, natomiast ruchowo, rozszczep kręgosłupa tam i tego typu rzeczy.
Mhm. Mhm.
No i, no i moja żona po prostu asekurowała się, znaczy chciała po prostu dobra dla mojej córki, wiedziała, że ze mną nie ma żadnej przyszłości. Miała rację. Mnie to jakoś nie, nie otrzeźwiło.
Wstrząsem dla Łukasza okazała się śmierć kolegi, do której doszło w wyniku nadużycia alkoholu. Wówczas mężczyzna rozpoczął długą i pełną zakrętów drogę wychodzenia z nałogu.
No, że tak powiem, no zresztą mówię, że ja byłem nawrócony taki, jeszcze jak to neofita, taki pogubiony, nie wiedziałem co, jak i, dla, i dlaczego, dlaczego trzeba być.
Mhm.
To o tej nierozerwalności to nie za bardzo dużo wiedziałem.
Mhm.
Zresztą yy, akurat moja dziewczyna trochę więcej może, nie wiem. Ale w każdym razie no, była to sprawa, którą oddaliśmy Bogu, bo kochałem ją, nie?
Mhm.
Była miłość, moja, moja żona, zresztą moją żonę już nie, zresztą moja żona miała na mnie zła i też w ogóle nie, nie wchodziło to w grę z jej strony, ale Pan Bóg tak podziałał, że Wpłynął na mnie, na moją dziewczynę, no i na moją żonę, która wybaczyła mi najpierw wszystkie błędy po rekolekcjach z ojcem Baszaborą, a potem zaproponowała mi, czy się nie zajdziemy.
Mhm. Mhm.
No i po tej wiadomości podzieliłem się z moją e, dziewczyną, rozstaliśmy się.
Mhm.
No i zszedłem się z żoną, no, po ośmiu latach od rozwodu. Także to wymodliła moja córka.
Niesamowite, niesamowite.
Niesamowicie poczuli się także siostra Anna i pan Stanisław, którzy dotarli na szczyt góry Szczebel.
Siąść tu i medytować.
Wszystko by było. To jest miejsce tylko do medytacji.
Właśnie.
Tylko do medytacji to miejsce.
No. I to jest tak, że trudno nie myśleć o Stwórcy, nie?
No jednak musi być w niebie pięknie, skoro i tu jest tak.
No liczę na to. Jeszcze fajna imprezka musi być, fajne chóry, muzyka musi być.
Tak siostra, tak siostra dalece myśli?
Tak.
O niebie też?
Tak.
O.
Że będzie fajna muzyka, będą fajne chóry. Jak to bez muzyki tam w niebie? Jak może być jeszcze nie bez muzyki?
No Cugowski śpiewał o zabawie w niebie.
No. No. No i teraz to myślę, że tam będzie fajna zabawa.
Może być, może być.
No.
Bała się z początku, nie myślała, że to się tak będzie jechać, ale później nabrała gdzieś odwagi, pewności samej siebie.
Fajnie, ekstremalnie w ogóle, zabawnie. Tak rzucało po prostu na lewo, na prawo i tak dalej. Także to było fajne. No, troszkę nam brakło słoneczka, żeby zobaczyć tą piękną panoramę, jest rewelacyjny. Naprawdę Polska jest piękna i jest mnóstwo tych cudnych, że tak powiem, momentów, żeby zobaczyć.
A my zobaczmy, co u siostry Kariny i Łukasza.
Dzięki w ogóle za cały, za ten, za ten czas.
Muszę siostrę wypakować, ale powiem siostrze taką jeszcze jedną małą rzecz. W kwestii tego, e, to była moja podstawówka.
To twoja podstawówka tutaj coś ty.
No chodziłem tutaj do tej szkoły całe osiem lat.
Szkołą siostry Kariny i Łukasza jest dwunaste Liceum Ogólnokształcące w Radomiu.
Siostra Karina jest osobą bardzo dynamiczną i myślę, że to bardzo imponuje naszej młodzieży, że nie jest to sztampowa lekcja. Na lekcjach dzieją się naprawdę fantastyczne rzeczy. Na lekcjach i poza lekcjami siostra angażuje naszą młodzież w szereg ciekawych inicjatyw.
Wchodzimy, wchodzimy do przodu, do przodu.
Boże, wyście są wariaty, no nie. A Jezu, taka kolumna, Chryste Panie, co ja, gdzie ja jestem? Nie wytrzymam. Ale nie słodzi. No powiedzmy, że tutaj mnie chwilę nie było. Kwiatki podlane? Że nikt nie wystrzygł. <laughs> No to słuchajcie, widzimy się na Lednicy, no nie? Wszystkie szczegółowe informacje podam w najbliższym czasie, także możemy się y, jakoś przygotować.
A to po co?
A to dla mnie, witajcie.
O!
Chciałem wam pokazać, powiedzieć, że ja tutaj chodziłem do podstawówki. Ja y, pochodzę z Prędocinka, mój blok to jest tamten, widać go. Y, I tutaj za spółką, tak, tak, tak byśmy to na, na, nazywali, tam za krzaczkami, tam gdzie są te takie super turbo graffiti, gdzie dwóch kolesi maluje coś na dachu. Ja tam przeważnie siedziałem z ziomkami, graliśmy browary i tego typu rzeczy. Także, bo byłem nałogowym alkoholikiem, odeszła ode mnie żona w pewnym momencie mojego życia. Tak się potoczyły moje życie, że nawróciłem się podczas, kiedy już nie dawałem rady z wyrwaniem się z nałogu, pomodliłem się do Boga, żeby mnie uratował. Od tamtej modlitwy nie piję, to już jest dwanaście lat.
O życiowych wzlotach i upadkach Łukasz opowiada w swoich tekstach. Muzyka jest jego wielką pasją.
Jestem dobry, dobry, dobry łot. Bóg jest dobry, a ja jestem dobry łot. Jestem dobry, dobry, dobry łot. Jestem dobry, dobry, dobry łot. Jestem dobry, dobry, dobry łot. Bóg jest dobry, a ja jestem dobry łot. Szczęść Boże, tu wuj E C Z N Y. Być może odpowiedź na waszą modlitwę. Być może pomoże ci moja historia. Jak człowiek może z Bogiem odbić się od dna.
Gdy siostra Karina spędza czas z ukochanymi uczniami, siostra Teresa kończy podróż z Asią i Dawidem.
Zaraz pomogę siostrze.
Super.
Tak, jeszcze na koniec y, chciałabym siostrze podarować różaniec.
Naprawdę? Jakie piękne.
Proszę.
No to teraz się już muszę modlić. <laughs>
Specjalnie od manufaktura różańca.
Tak.
Super, mogę tak, zobaczę szybko, dobra, to jeszcze chwileczkę. Jak jest śliczny. Bardzo ładny. Bardzo dziękuję.
Cieszę się.
Bardzo dziękuję.
Niech służy w modlitwie.
Tak będzie. Obiecuję. Rzadko kiedy obiecuję komuś modlitwę, ale wam obiecam, dobra?
Bóg zapłać.
Super, dziękujemy, dziękujemy.
Spotkanie z dobrymi ludźmi, którzy wiedzą, kim są, czym jest miłość, która jest też próbowana przez różne cierpienia, ale po prostu wspaniali ludzie i zero ba- jakiejś takiej bariery. Od razu jakby to byli moi starzy znajomi i po prostu podwożą mnie kawałek dalej.
Dalsze przygody sióstr w kolejnym odcinku, a my zobaczmy jeszcze trochę kulisów tego nagrania.
Jak to Budka Suflera mówiła, nie wierz nigdy kobiecie, tak?
<laughs> A zawierz Panu Bogu, nie? <laughs> Się okazuje, że ma niesamowitą moc.
Jeszcze jeden jedzie.
Zrobiłam panu dzień, no.
Ale fajny wóz, to taki terenowy, nie?
Tak, tak.
Taki tu, hmm.
Raz, dwa. Mówię coś, mówię coś. Czy mnie słychać? Czy mnie słychać?
Czego? Właśnie.
Dziecko nie wystawało.
Naprawdę dywan tutaj robiłam na powitanie.
Dla mnie to jest niesamowite spotkanie.
A to się cieszę.
Niesamowite. Znam siostrę, oglądam siostrę, obserwuję siostrę.
Ojej, ojej.
Cudownie, cudownie.
Panie Darku, to już jest ponad moje siły chyba.
Siostro, siostro, siostro Karino.
Czy, ale nie, jeszcze moje, czy wy chcecie, żeby...
O, jeszcze jest jakaś niespodzianka. No proszę bardzo.
Dorotka, Dorotka, ty chcesz żyć?
Witam cię, siostrzyczko Karinko. No cześć! Będę wsparciem dla ciebie.
Nie żartuj ty się!
Tak i, tak i, może święty być. To możemy teraz do jakiegoś programu iść po prostu.